Czołem. Kupiłem naczepę. Udało mi się wreszcie zrobić to, co zrobić i wykorzystując czas, że nie mam ładunku i czekam, właśnie się rozładowałem na tamtej miejscówka. To jest taki dealer sprzętu rolniczego. Jestem tutaj na jakimś malutkim truckstopie i nagram odcinek pod tytułem Kupiłem naczepę nareszcie. Kupiłem tą samą, którą do tej pory jeździłem, a więc jest to Step Deck. Step Deck jest rodzajem wyspecjalizowanej przyczepy, ponieważ zdecydowałem się zostać na flatbedach i robić tą robotę, co robię do tej pory. Dlaczego? Ponieważ ten typ roboty udowodnił mi po prostu, że jest on odporny na recesję. Podczas gdy innego rodzaju przyczepy, takie jak weny albo reefery, miały długi okres, gdzie płaciły bardzo słabo i ów okres nawet jest obecnie, choć w tym roku nastąpił również tak zwany okres sezonowego, świątecznego wzrostu płac frachtu, bo jest jego więcej na rynku, to jednak mimo wszystko dalej chyba możemy mówić o recesji w transporcie, o kryzysie w transporcie. Pomimo tego flatbedy da się tutaj przeżyć, da się tutaj zarabiać. I ja dlatego się zdecydowałem na to, bo to jest po prostu rodzaj jakiegoś bezpieczeństwa. Siłą rzeczy większość ludzi tej roboty nie chce wykonywać. Część ludzi nie może też tego wykonywać. Jest robota ciężka, nieprzyjemna i niewdzięczna. I to daje właśnie chyba jakiś tam rodzaj bezpieczeństwa. Co kupiłem? Więc kupiłem pięcioletnią przyczepę. Czteroletnią. To jest chyba 19. Tak samo jak mój truck. Mój truck też jest 19 i trailer też jest 19 rok. Więc jest to takie combo, które do siebie pasuje. Za chwilę wyjdziemy na zewnątrz i wam pokażę. Powiem wam trochę o spekach, więc to jest przyczepa, która firmy Benson. Znana przyczepa. Benson jest teraz chyba wykupiony przez kogoś i już się to nie nazywa Benson, tylko Wabash chyba. Ktoś go wykupił, nie wiem sam. W każdym bądź razie przyczepa jest to aluminiowa z niektórymi elementami stalowymi i to widać, jak stal dostaje w zimie, po zimie w dupę przez tą sól. Właściwie landing gear, czyli te nóżki są stalowe, reszta to jest aluminium. Aluminium mam to do siebie, że z jednej strony jest lżejsze, moja przyczepa jako taka waży niecałe 9000 funtów z całym sprzętem, z całym oporządzeniem. Natomiast aluminiowe co do zasady przyczepy są w stanie Jakby mają troszkę mniejszą ładowność niż przyczepy stalowe, bo są mniej wytrzymałe. I moja przyczepa, którą kupiłem, ponieważ jest to przyczepa używana, ma również swoje wady, które polegają na tym, że ona jest wykrzywiona. Mój deck z przodu jest odrobinę wykrzywiony i zawsze jak ją zrzucam, to to widać na płaskim, prostym terenie, że landing gear nie siada równo, ponieważ mój upper deck jest wykrzywiony od jakiegoś towaru, a także sama końcówka przyczepy również jest nierówno, troszeczkę wykrzywiona. Ja to rozpatruję raczej jako bardziej takie niedogodności kosmetyczne, to nie ma funkcjonalności, nie tracę, nie ma to żadnej funkcjonalnego znaczenia, bo jestem w stanie przewozić, ładować wszystko jak normalna przyczepa, chodzi tylko o estetykę. I co jeszcze? Kupiłem to z całym sprzętem. Częściowo właściwie ja do tej pory tą przyczepę od półtorej roku chłopakom wynajmowałem, więc właściwie spłacałem ją. Płaciłem za to chyba 1250 dolarów miesięcznie, o ile się nie mylę. No i jakby odziedziczyłem sprzęt razem z tą z przyczepą, czyli wszystkie łańcuchy, wszystkie paski. Paski to w większości już mam swoje wymienione. Dwa tarpy, dwa mam nowe. Jakieś tam dunnage, czyli podstawowe drewno do przewożenia i zabezpieczania ładunków, zwłaszcza coili metalowych szpul. Co jeszcze? Moja przyczepa przychodzi z dwoma toolboxami oraz rampami. Rampy same w sobie są drogie, bo dzisiaj zestaw nowy ramp kosztuje, jakiś nowych ramp kosztuje około 8 czy 9 tysięcy dolarów. Także te przyczepy nie są tanie. Te przyczepy, ponieważ są one wyspecjalizowane i przewaga nad zwykłym flatbedem jest taka, że ja mam większą powierzchnię ładowności oraz taka, że ja mam rampy i mogę ładować sprzęt na kółkach, samochody, czy jakiś sprzęt rolniczy, czy boomlifty, jakieś wózki i tak dalej, i tak dalej. Także mam większy wybór ładunków. Teoretycznie pomaga to w sytuacjach, w których gdzieś jesteś w jakimś słabym regionie i chcesz się wydostać, potrzebujesz ładunek. Wtedy step deck jest lepszy niż flatbed. No i teoretycznie jak dostaniesz wyspecjalizowany ładunek, jak uda ci się załatwić na typowy step deck, to płacą te ładunki odrobinę lepiej niż normalny flatbed. I to są przewagi, natomiast wady polegają na tym, iż te przyczepy są droższe. Wady polegają na tym, że ładowanie samochodów i rozkładanie ramp to nie jest przyjemne ani łatwe zadanie i wady polegają na tym, że nie mam kanistogi w tej przyczepie, chociaż jeżdżą step decki z kanistogami, czyli nie mam firanki, bo ograniczam sobie, bo to jest droższa wersja, musiałbym na to płacić dodatkowo i ograniczam sobie możliwość zabierania ładunków, bo część ładunków nie ładują, jeżeli masz przyczepę z firanką, tylko plandeki.
Zapłaciłem za to 45 tysięcy. Przyczepy bardzo padły, ceny spadły na dół. Jeszcze tego lata ta przyczepa była warta 55. Tak samo jak ciężarówki bardzo spadły ze względu na ten kryzys, tak samo i przyczepy, ceny przyczep spadły. Ja myślę, że to jest cena taka uczciwa, rynkowa. A zdecydowałem się na ten ruch, ponieważ mam tą przyczepę sprawdzoną. Założyłem cały komplet nowych opon. Ścierają mi się wszystkie równo za wyjątkiem dwóch, które są z innego rodzaju. To są te chińskie double coiny, zresztą zaraz wam pokażę i to wówczas również o tym opowiadałem w lecie, że zaraz po kupnie przyczep zauważyłem, że te opony ścierają się źle, nierówno i miałem podejrzenie, że to jest coś z osią niedobrego, z układem zawieszenia, ale ostatecznie dosłownie tydzień temu poznałem takiego Ukraińca, który miał dokładnie tą samą przyczepę, dokładnie Bensona, miał taki sam zestaw i tak samo miał założone te same opony chińskie double coiny, tego samego rozmiaru, na tą samą oś w swojej przyczepie i jemu te opony ścierały się identycznie. I moje chłopaki też na bazie powiedzieli mi, że to jest wina opon. Jest jakaś po prostu wadliwa seria tych chińskich, bo zdjęli, popatrzyli na zawieszenie i jakaś felerna seria tych opon jest, że one są źle zrobione i się tak ścierają kiepsko. Także dlatego się zdecydowałem, no bo kupno nowej przyczepy to są pewnie pieniądze rzędu 70-75 tysięcy z tym wszystkimi zabawkami, co ja mam na dzień dzisiejszy i ja nie chcę wydawać takich pieniędzy. Dlatego zdecydowałem się na kupno używanej. Ot cała historia. Wyjdźmy teraz na zewnątrz. Zaprezentuję wam co i jak. Aha, i ważny punkt. Wziąłem tę przyczepę, załatwiłem sobie na nią finansowanie i to obniżyło mi drastycznie koszta prowadzenia biznesu, bo mój koszt operacyjny na milę spadł mi do dolara 50, dolara 53, może dolara 55 w jakichś takich granicach. To są koszta przy spłaconym sprzęcie, bo mam tak niskie raty na ten sprzęt, że właściwie ja płacę za niego 30 dolarów miesięcznie przy moim finansowaniu. Oczywiście ja będę sobie go nadpłacał znacznie szybciej i zamierzam go spłacić w parę miesięcy. Natomiast sam fakt, że jestem teraz na innym pułapie finansowym, że się tak wyrażę, jestem w stanie tolerować ładunki, które płacą nawet 2 dolary, 2,20. Nie jeżdżę za darmo, jeżdżę za jakieś śmieszne pieniądze wówczas na milę, ale zawsze z jakiegoś kłopotu mogę się wydostać. Dzięki temu, że praktycznie rzecz biorąc mam sprzęt spłacony w całości.
Choć nie do końca. Tak naprawdę będzie on spłacony, podejrzewam, za jakieś 5 miesięcy na lato. I to jest taki mój plan, aby w 2 lata od momentu kupna trucka mieć sprzęt, który jest w 100% spłacony i do tego dążę. Także chodźmy na zewnątrz, pokażę Wam, jak to wygląda, chociaż już na pewno widzieliście, bo nic nowego tutaj nie ma. No i co? Fredzio jak to Fredzio. Zestaw jest teraz przepiękny, bardzo piękny. Dodatkowo założyłem sobie deer bumper albo moose bumper. Dwie różne nazwy. I tak wygląda mój oryginalny truck, jak go kupowałem. A miał takiego bumpera, ja chciałem założyć ten sam. Najbardziej masywny, najcięższy, najbardziej bezpieczny. A oto jest mój step deck, zostawię go z takim samym numerem. Rocznik jest 18 manufaktury, więc 19, licząc w papierach. Dunnage do zabezpieczenia, tak zwany to jest z takim ukosem, to jest specjalny dunnage do beveled, oni to nazywają beveled dunnage, do przewożenia i transportu coilów, czyli szpul metalowych. 4 tarpy, dwie ósemki, jedna czwórka, jedna szóstka. To jest gwarantujący zestaw, który przykrywa mi wszystko, cokolwiek shipper mi zaproponuje do przewożenia, ja jestem to w stanie zabezpieczyć. Dodatkowe belki do chronienia, zabezpieczenia, jakby chronienia przyczepy przed ładunkami, do tak dalej. No i zestaw 4 ramp. Tutaj mam ławeczkę do ćwiczenia, jakiś tam zabezpieczenia. Ten pręt wożę ze sobą, bo się bardzo przydaje czasem do przewożenia szpul, do przekładania łańcuchów przez szpulę. Chcę sobie dołożyć dodatkowe te winche. To jest element metalowy, ten czarny, czyli landing gear. Widać, że on jest już nadżarty trochę solą, bo dostał, mam zapasówkę tutaj. Dostał w dupę przecież w zeszłym roku i ta część jest stalowa, ten upper deck, ale paradoksalnie to jest właśnie upper deck, ta część, która jest najbardziej wykrzywiona. Powierzchnia przyczepy, na pewno desek nie będę wymieniał. Widać, że jest ona, w wielu miejscach był ten rub rail naprawiany. Czasami trzeba go jeszcze dospawać w niektórych momentach, więc to nie jest idealne oczywiście, ale to nie o to chodzi. To ma sprzęt, który ma pracować, a nie sprzęt, który ma wyglądać ładnie. Dodatkowo kalibrowałem tego lata tą przyczepę, znaczy tą wagę raz na rok kalibruję wagę się, z reguły może raz na 2 lata. To jest waga cyfrowa podłączona do poduszek, z tego co rozumiem, i ona sprawdza mi precyzyjnie Obciążenie przyczepy. Wożę ze sobą też dwie deski takie specjalne do zabezpieczania shingli. To się przydaje. Opony nowe. Te Kumho, one są made in, też z Azji gdzieś, made in Korea. A to są te opony, o których mówię, chińszczyznę, która się ściera. Teraz nie zobaczysz akurat, bo mam żółty. Przyczepa się poziomuje. Bo mam brudne opony z kurzu, ale ta strona się odrobinę ściera i ta strona się odrobinę ściera i ta strona odrobinę tutaj. Sama przyczepa też widać poduszki. Nie wiem, czy powinienem je już wymieniać, jak uważacie, bo to mi się nie podoba na przykład. Od spodu pokazywałem wam, jak wygląda. To są, dużo jest tutaj rdzy na tych elementach stalowych. Bawiłem się z wyciekiem powietrza, pamiętacie, w Cheyenne, Wyoming. I się naoglądałem tej przyczepy od spodu. Przyczepa się slajduje, jedna oś się przesuwa i to jest bardzo pomocne. Jestem w stanie tą jedną ośkę przesunąć do tyłu i ten zestaw inaczej pracuje niż typowy van lub reefer, kiedy przesuwasz tandemy, dwie osie naraz. W tandemie tutaj ja przesuwam jedną oś do tyłu lub do przodu i wtedy jestem w stanie załadować na przyczepę 40 tysięcy funtów. Parę takich dołożyć chcę jeszcze jednego tutaj wincha. To jest problem w tym zestawie, bo często pękają mi tutaj ten element, gdzie zaczepia się rampy. Przy cofaniu do doków zwłaszcza niedokładnym mam problemy, raz już spawałem i to wiadomo, jak już raz przespawasz, to już ten spaw to nie jest taki silny jak oryginalny i to kosztuje kilkaset dolarów coś takiego kupić nowego, ale potem wtedy trzeba przyspawać i tak dalej. Ja chcę te najdłużej to trzymać, jak się tylko da. Lampka, pamiętacie, też opowiadałem wam o lampce. Złapałem ją głupim tejpem i ona się cały czas trzyma i ona cały czas działa. Kupiłem sobie zapasówkę, ale tak myślę, po jaką cholerę mam to wymienić, jak to robi? Jak to jest legalne? I to jest Ameryka, w Ameryce się tutaj nie dba. Ja nie mam takiego typowego polskiego nastawienia, gdzie o sprzęt się dba, chucha, myje. Ja raczej jestem taki, że chodzi mi przede wszystkim o praktyczność i funkcjonalność. W tym momencie przyczepa jest dość tłusta od... Przewoziłem oleje czy rury na farmę wiatrową i to było wszystko posprejowane takim olejem i niestety muszę ją umyć. Element artystyczny, proszę. Na obu końcach przyczepy i jak jadę, to mi się to tak lata.
Już jak widzicie jakiegoś stepdecka z tymi żółtymi, to znaczy, że ja. Tu też mam Kumho założone i one są w bardzo dobrym stanie. Dobry bezbieżnik. Założyłem te opony chyba ponad rok temu, około roku temu mniej więcej. Dwa dodatkowe elementy bungee cordy dłuższe, które służą do rozkładania ramp. Gdy potrzebuję 4 rampy rozłożyć, a ponieważ ta przyczepa jest stosunkowo wysoka w porównaniu do innych step decków, to ja zawsze muszę praktycznie rozkładać 4 rampy. Na palcach jednej ręki mogę policzyć sytuację, w której mogłem rozłożyć tylko dwie. Wtedy ten spadek jest dość stromy. Przeważnie 4, bo jest wtedy mniejszy angle. Dwa toolboxy. Toolboxa jednego uszkodziłem, powiem wam szczerze. Musiałem wymieniać. Ten jest w lepszym stanie, ten jest w gorszym stanie, bo przy cofaniu do takiego doku w nocy urwałem te części. On nie jest, i te drzwi nie są już takie szczelne. I dostaje mi się również woda do niego. Natomiast fajnym rozwiązaniem, na które wpadłem, jest kupno z tych plastikowych heavy duty milk crates, storage crate to się nazywa, a można je kupić tylko w Menards. Dobrze mówię? Nie, w Love'sie. Tylko w Love's. Nie można ich kupić w Menardsie, nie można ich kupić w Home Depot. Idealnie one pasują 4 do obu toolboxów. Zostaje tu troszeczkę space'u na dodatkowe jakieś dziąki. I włożę tu łańcuchy, oleje, paski czterocalowe oraz dwucalowe, ratchety, bindery oraz łańcuchy. Bindery nie używam takich snap-on, tylko używam te takie do kręcenia, bo takie dostałem i wydaje mi się, że one są bardziej precyzyjne. Trochę dłużej się je zakłada, ale ja je bardziej lubię. Mam większą kontrolę nad ściskiem łańcucha. I ta toolboxa mi przecieka. To ogumienie, bo widzę, że jak ja kupiłem, ktoś ją tutaj stuknął. Znaczy, jak ja ją dostałem od chłopaków pierwszym razem, no ewidentnie ktoś tutaj ją przy cofaniu pewnie pierdyknął. Nic to. Mi takie rzeczy nie przeszkadzają, albowiem, tak jak mówię, jestem dość tolerancyjny, jeżeli chodzi o estetykę pojazdu. W tym toolboxie trzymam dodatkowe sprzęty, dodatkowe tarpy, mnóstwo kocy, paski na przewóz samochodów, zabezpieczenia opon. Dużo takiego dzianku, którego nie będę wyciągał, pokazywał, dużo tych plastikowych edge protektorów. Mam dwa takie dodatkowe ratchet winch do ratchetowania, do zabezpieczenia ładunku z tyłu. Mnóstwo gumek i takich badziewiów, co flatbedowiec ze sobą wozi. Na co?
Dodatkowe deski. Mam jeden taki, jeszcze brakuje mi, ale mam go, tylko że on jest też wykrzywiony. Zabezpieczenia, bo tutaj też mogę dać rampy na górny pokład. Gdy wjeżdżam samochodem, czasem to tak robię. To wtedy te rampy się przykłada również na górny pokład. No i co? Rdzy to odrobinę tu jest, tak jak mówię, niektóre step decki mają tutaj takie wręgi, co idą pod ukosem, wzmacniają pokład. Ja tego nie mam akurat. Łańcuch, 4 tarpy, tak jak to mówiłem, tu mam dodatkowe dzionki. Sam nie wiem, czy jest to legalnie do catwalka zabezpieczyć w ten sposób jakieś dzionki, ale na razie nikt się nie czepiał to. Czy tak wizualnie będę mógł wam pokazać krzywiznę materiału, czy nie? Zobaczmy. Ten pokład też jest często zarysowany. Aha, jeszcze zanim wam pokażę, to 2 tygodnie po kupieniu przyczepy, chyba trzeci tydzień z nią jeżdżę, uszkodzili mi na rozładunku przyczepę. Jeszcze im nie wysłałem rachunku, bo nie mam jeszcze estimate. Wkładam tutaj taki blok, przewoziłem te osie kolejowe. Jedna z osi zaczęła się zsuwać i walnęła w ten blok, a gościu założył tylko jednego bloka, a nie dwa. Powinno być dwa. I wyrwało mi tu ten rub rail, uszkodziło, trzeba go przyspawać i przygiąć. Ale to też taka drobnostka. W mojej ocenie to są nieistotne detale. Och, nie wziąłem telefonu, a może ładunek się pojawił. I też przyczepa nie stoi tu na idealnie prostym gruncie, dlatego... A nie, no widać chyba może, nie? Widać, że jest wykrzywiona. Część od gruntu może też być krzywizna powiększona, ale generalnie rzecz biorąc jest krzywizna. Także tak to wygląda. Lubię tę przyczepę, bo pracujemy ze sobą już ponad roku. Fredzio powinien się umyć. Zobaczmy, czy jest już jakiś ładunek. No nie ma, baby tylko dzwoniła. I tak wygląda mój zestaw. Jestem z niego dumny. Bardzo mi się podoba taki zestaw Fredzia z stepdeckiem. Uważam, że to jest dobre rozwiązanie, bo znajduje się to, powiedzmy, w takiej finansowo rzecz ujmując, cały taki sprzęt na dzień dzisiejszy możesz skompletować za około stówkę, coś takiego co ja mam. To nie jest dużo pieniędzy, zmieniasz drastycznie warunki pracy oraz zarobki i jesteś na swoim, co nie? Rozumiem, że nie każdemu się podoba, rozumiem, że nie każdy chciałby to zrobić. Ok, to jest model przyczepy chyba 524A, musiałbym zagooglować.
I całe to osprzętowanie, które mam dodatkowe toolboxy, no to są tysiące dolarów. Same rampy 8, taki toolbox to pewnie z tysiaka jeden. A chciałbym też docelowo założyć sobie tutaj z tyłu toolbox, tak jak prawdziwy flatbedowiec ma, na łańcuchy, powiększyć catwalk, dorobić jeszcze jeden toolbox prawdopodobnie tu, albo przynajmniej schodki. Ale to są projekty już na następny rok, bo w tym roku kupiłem ten Deer Guard. Jeszcze nawet nie wiem, ile mnie chłopaki za to szczarżują. Ale Red Thread wygląda przepięknie. Także tyle. Także tyle. A, przyczepa ma też ściągę. Jak zabezpieczasz łańcuchy, to ile po prostu wtedy możesz, na ile funtów rating jest zabezpieczenia danego. Nie wiem, jak się smaruje landing gear. Myślę, że może na lato przydałoby się go przesmarować. Maintenance. Lubricate both grease fittings every 90 days. Nikt tego nie robi. Bo tej przyczepy też się tak nie zrzuca, tak jak się pracuje w firmie. Ja ją zrzucam raz na ruski rok. Także tyle. To jest taki news, taki filmik pod tytułem Wreszcie skompletowałem swój sprzęt. Ukłon dla chłopaków. Umówiłem się z nimi już na lato, w lecie, pod koniec lata, że chciałbym to kupić. Oni się zgodzili. Umówiliśmy się na cenę, ale przyszedłem do nich co 3-4 tygodnie temu i mówię, no ceny tak strasznie spadły, uważam, że ta przyczepa teraz jest warta tyle i tyle i tyle i tyle. I oni się na to zgodzili, bo to dobre chłopaki i często idą mi na rękę, po prostu szczerze wam powiem. Zimno na polu. Także tyle, dzięki za uwagę i dzięki do zobaczenia następnym odcinku, w którym nie wiadomo, co się wydarzy. Bo nigdy nie wiadomo w transporcie. Na razie, bye.